Na farcie. Oglądacie na farcie! Yo! Na farcie, witamy w kolejnym odcinku. Tym razem jedziemy zobaczyć konwencję tatuażu w Rotterdamie. To jest nasza pierwsza konwencja, tak ogólnie, więc nie wiem, czego się spodziewać, ale no będzie fajnie, zapraszamy. Rotterdam fajna lokacja, więc będzie się działo. Yo! Parkingowa brama wciąż jest zamknięta. Właśnie ściągamy apkę do tego parkingu i zaraz nam się brama otworzy, mam nadzieję. Apka chyba kosztuje jednorazowo 27 centów, eurocentów. No i parking na cały dzień 7,50, jak dobrze pamiętam z internetu, także nie jest źle. To jest ta apka i teraz dajemy open slagroom i powinno się otworzyć. Zobaczymy, czy to zadziała. Mobilnie. Yeah. A więc apka pokazuje, ile czasu już jesteśmy. Idziemy do wyjścia teraz. I żeby wyjść, naciskasz przycisk. Kurde, jak w grze jakieś. No, otwarte. I wychodzisz. Okej. Ogólnie znajdujemy się chyba w jakiejś dzielnicy obcokrajowców, powiedzmy, bo mijamy co chwilę sklepy. Już dwa polskie sklepy były. Fryzjerzy, jacyś surinamscy. Takie multikulti trochę tu jest. Jesteśmy już pod budynkiem Masilo. Wygląda naprawdę oldschoolowo. Budynek jest z 1906 roku w ogóle, także już swoje przeżył. Wygląda zjawiskowo.
Konwencja bardzo ciekawie wygląda, jest dużo ludzi, którzy się jarają w tym temacie. Myślę, że jest to niezły sektor, powiedzmy, czy jak to się mówi. Niezły biznes można na tym zrobić. Fajnie połączenie zajawki z artystyczną stroną duszy, powiedzmy. No i do tego, no hajs się zgadza, myślę. A tutaj spowiedź po pierwszym tatuażu. Cześć. Jak się czujesz?
Dobrze.
Żałujesz tatuażu?
Nie, ale mam nadzieję, że jest prosty. Bo tak ciężko teraz zobaczyć.
No teraz zalał się cały. Anetka zrobiła kleksa w kształcie serca. <laughs> Okej, już opuszczamy to miejsce. Było fajnie, pozytywnie, jak oceniasz?
Spoko, spoko.
Tutaj w tle właśnie widać Masilo. Jest to budynek, który powstał w 1906 roku. Jak widać, no może nie widać tego dokładnie, ale generalnie składa się on z trzech silosów. Są to pojemniki, w których kiedyś przechowywane były ziarna zboża. Najwyższy ma bodajże 40 metrów i mógł w swoim czasie przechowywać.
40 ton, czy prawie 44 tony zboża. Pierwszy, który powstał, miał
Miał wysokość 20 metrów i mógł przechowywać wtedy 20 tysięcy ton zboża, co było na ten czas najwięcej w całej Europie. W 2003 roku otworzyło się Masilo, które posiada 15 sal i może pomieścić od 5 do 5 tysięcy osób. Co ciekawe, na samej górze, na 10 piętrze znajduje się impreza Now and Wow, która w 2004 roku zaczęła zabawiać mieszkańców Rotterdamu.
I ogólnie ładna panorama Rotterdamu. Rotterdam bardzo fajne miasto, które jakby nie było trochę ma wspólnego z Warszawą, ponieważ było w czasach wojny doszczętnie zniszczone. Ja nazywam to miasto generalnie holenderskim New Yorkiem, bo jak się przejeżdża autostradą przez most, to widać same budynki, zresztą co widać i teraz.
Jest to nowoczesne miasto, w którym wyścig szczurów trwa, a my sobie chodnikiem pędzimy na farcie, żeby znaleźć się na moście Erasmus i zrobić super ujęcie. Big up yourself, people. Nie wiem, czy widać dokładnie tutaj w tle. Pływa sobie parę drzewek. Jest to projekt Zielona Holandia, który parę lat temu powstał. No po prostu te drzewka pływają sobie na takich platformach po to, aby na wiosnę zrobiło się zielono. Bardzo ciekawy projekt, ekologiczny. Propsujemy to po całości. W 1996 roku zostało ukończenie budowy mostu Erasmus, który ma 802 metry, łączy północną i południową część Rotterdamu. Wznosi się na 139 metrów, więc dość sporo. No i jest fajnym mostem, podoba nam się bardzo. Jest on w kształcie odwróconej litery V, nie wiem, czy to widać. Oto jak było w 1946 zniszczone miasto. Jedno wielkie pole normalnie. Lec.
Spacerując sobie tutaj w porcie przy moście, powiedzmy Erasmus, trafiliśmy na taki skarb. Proszę Państwa, polski maluch. Co on tu robi? O, on już w ogóle zwiedził bardzo wiele miejsc. Patrz, tu po polsku zapisane. Strefa niskiej emisji spalin. Nie mogą wjeżdżać auta diesle do jakiegoś tam roku. Jak wiadą, to jest mandat. Znajdujemy się w centrum handlowym, co się nazywa Markthal. Tak naprawdę jest to centrum handlowe, a dookoła są apartamenty, 228 apartamentów. Jest to bardzo ciekawa budowla, która została w 2014 oddana i otworzona przez królową Maxime, przez żonę Willema. Cały projekt i cała budowa kosztowała 178 milionów euro, czyli jest to naprawdę ogromna suma, ale robi wrażenie. Wnętrze jest wypełnione, znaczy wymalowane obrazami i te wszystkie panele takie, powiedzmy płytki ogromne, wiszą na takiej sieci kablowej, powiedzmy, największej na świecie w ogóle. To jest mega projekt. No, robi to ogromne wrażenie. Jest takim europejskim street foodem, powiedzmy, połączonym ze sklepami, z centrum handlowym. Na dole jest też parking. Super pomysł. Holandia nie przestaje zaskakiwać. A teraz wychodzimy tutaj przed niego i po prostu jest super. Ciekawe, czy GoPro to w ogóle ogarnie teraz.
Rotterdam?
Tutaj jest budynek tak zwany ołówkiem. Tam jest kościół, Grote Markt, czy coś takiego, a tutaj jest... Nie no, pięknie. Musimy przyjechać jeszcze do Rodka kiedyś.
Jak się pojedzie?
No. Chodźmy zobaczyć te domy. Odwrócone domy. To się nazywa chyba Kubik Heise. Kaj Kubus. Kubus. Ale teraz jest już ciemno i słabo to wygląda, więc zwiedzanie takich miejsc zostawimy sobie na następny raz. Teraz skupmy się na tym, żeby zakończyć już ten odcinek. Lecimy w stronę domu.
Postanowiliśmy trochę przyspieszyć drogę na parking, bo mamy na parking godzinę pieszo i pojedziemy metrem. Przydatna jest taka karta OV Chip Card, bo wychodzi taniej. Euro 5. Żegnamy Rotterdam. Bardzo miły dzień. Zobaczyliśmy dużo, o dziwo też zwiedziliśmy trochę Rotterdam. Generalnie trochę brudno tu jest, nowoczesne miasto, ale tak za bardzo busy. A teraz spróbujemy wyjechać z tego magicznego parkingu. Zobaczymy, czy zadziała apka. Odpala się. O.
Dajesz? Tak?
Podsumowanie. Super. Czyli za praktycznie cały dzień parkingu zeszło nas 77, 7,77. Jest jo, na farcie, pewnie mnie nie widać. Muszę i tak prowadzić, także goodbye. Goodbye. Aha, i subskrybujcie, trzeba. Duj!
Doei.
Pozdro!
Doei subscribe.
Pa subskrybuj. Pa subskrybuj.